Najbardziej intensywna wersja tego deseru, czyli brownie podkręcone do granic możliwości. Lecimy. Siemka, siemka. Dzisiaj sobie zrobimy brownie, które bardzo mnie zaintrygowało. Brownie, które zobaczyłem kiedyś na kanale Chef Steps. Jeżeli nie kojarzycie tego kanału, to bardzo polecam. Tam bardzo kombinują równie, równie mocno jak ja, a nawet bardziej niż ja. Dużo, dużo więcej. Mają mega profesjonalną kuchnię. I właśnie tam robili przepis, który nazwali najbardziej rich, po prostu najbogatsze smakowo brownie, jakie tylko się da zrobić. Postanowiłem dzisiaj ten przepis zrobić, ale jeszcze go podkręcimy dodatkowo, żeby był jeszcze bardziej dowalony. E, I tak, dzisiaj będzie dużo roboty, także jak macie wolne trzy dni, to zaczynamy. Dobra, obstawiliśmy się tutaj składnikami jak nie wiem. Będzie kilka etapów, które e, jakby trzeba wykonać tutaj. Nie jest to jakieś karkołomne, ale no trochę czasu, tak jak mówiłem, zajmie, więc zaczniemy sobie od wymieszania czekolady z masłem. Mieszanie czekolady z masłem polega na tym, żeby ją po prostu rozpuścić. Do tego jest potrzebna kąpiel wodna, czyli macie ciepłą wodę, niewrzącą miskę, czyli bain-marie tak zwane, czyli taka kąpiel wodna, dosłownie. Dlaczego tak robić? Bo delikatnie podgrzewacie czekoladę, nie dopuszczając, żeby coś się zważyło, rozdzieliło i tak dalej, aczkolwiek mi się to nigdy nie zdarzyło. Jednak to jest bezpieczniejsza metoda, zwłaszcza jak robicie dziesięć rzeczy naraz i nie możecie przy tym stać. To najlepiej tak to robić. Możecie nawet w mikrofali rozpuścić z masłem delikatnie, też wyjdzie, ale mówię, tutaj jest, zobaczcie, co tu się dzieje. Wszystko trzeba kontrolować. W oryginalnym przepisie, co będziemy usprawniali? W oryginalnym przepisie czekolada gorzka mieszana z masłem. My zrobimy już inną wersję. Właśnie zrobiłem palone masło, czyli po prostu mocno je grzałem w garnku, aż się zrobiło brązowe, zaczęło się dosłownie palić. Szybko ściągnąłem przez sitko metalowe do grubego szkła. Przecedziłem kilka razy i wyszło takie bardzo orzechowy zapach, więc będzie super. Tylko czekam, aż lekko przestygnie, bo ma osiemdziesiąt stopni, to nam zabije tą, tą czekoladę od razu, więc damy zimną miskę, w którą dam masło, ono się wystudzi od zimnej miski od razu automatycznie, dzięki czemu już jest lepiej. I teraz wrzucimy czekoladę do tego i ona lekko zacznie się topić, ale mówię, przez to, że to masło już wystygło lekko, ta czekolada dodatkowo spowoduje, że też się troszeczkę wolniej będzie, już jest pięćdziesiąt stopni, więc jest bardzo dobrze. Zobaczcie, już puściło, dobra, już przestaje rozpuszczać, czy jest dobrze. No i teraz wrzucamy to na kąpiel, niech sobie powoli dochodzi. Tymczasem zrobimy drugą rzecz, która jest potrzebna. Będziemy robić coś, co oni nazywają Italian meringue. To jest taki specyficzny rodzaj bezy, można powiedzieć. Jeszcze zaraz, żeby wam nie, po nie powiedzieć źle, zaraz się zapytam dokładnie czata, żeby nam wytłumaczył, bo ja się nigdy ty tym nie, nie zajmowałem. Robiłem to może z raz w życiu, więc nie mam jakiegoś mega doświadczenia z tym. To jest rodzaj bezy, meringu, bardziej stabilnej niż klasyczna, przez to, że właśnie jest dodane żółtko. Nie opada tak łatwo, może być używana bez pieczenia, z gorącym syropem. Zasada jest taka, że tutaj ubijamy samo jajko, do niego będziemy wlewali syrop cukrowy, który jest rozgrzany do stu dwudziestu pięciu stopni Celsjusza. Dlaczego do tylu? sto piętnaście sto dwadzieścia pięć, ponieważ wlewając tutaj on się będzie studził i nie może spaść poniżej pewnej temperatury, bo zacznie twardnieć i zrobi nam się kamień. Dlatego bardzo ważne, żeby był bardzo gorący. Niestety potrzebujemy też do tego w takim układzie termometru. Oczywiście możecie to zrobić na oko. Jak już widzicie, że ten Cukier zaczyna się wręcz karmelizować, to znaczy, że już jesteście powyżej na pewno tej temperatury i możecie działać, nie? Raczej taki w tym przepisie fajnie mieć ten termometr, dlatego dobrze, że go mam. Wrzucam teraz tutaj cukier i tak, oni użyli białego cukru. Ja znowu bym tutaj to podkręcił, więc dam zwykły biały cukier, cukier demerara, czyli ten z, do, z domieszką e, troszkę melasy i taki mocno melasowy dark muscovado. Ja myślę, że taki cukier znowu jeszcze kolejny level up nam tutaj elegancko zrobi. I co? I teraz musimy poczekać, a to, to się musi zacząć gotować, nie? Na razie mamy sześćdziesiąt stopni weń. Dark muscovado jest bardzo twardy, czasami mi się zastyga aż wręcz, bo ma to, przez tą melasę chyba to chodzi o to, że on się tak bardzo się krystalizuje szybko. Nasza smoła się tu grzeje, a my w tym czasie sobie przesiejemy zwykłe kakao z mąką pszenną. Oni używali chlebowej, ja nie sądzę, żeby w tym przypadku tutaj miało to większe znaczenie. Warto jest przesiać podobno dwa razy. Ja nie bardzo wiem, dlaczego mielibyśmy to robić dwa razy, ale, ale możemy przesiać dwa razy, bo czemu nie? Nie mamy co robić w końcu. Nie wiem, na ile widzicie, co robię, więc będę tutaj robił to, bo mamy troszkę tutaj rozgardiaż, że tak powiem. I czas nas goni, bo dzisiaj mam tutaj trzeci odcinek, a ja muszę dzisiaj pilnie wyjechać szybko, więc robimy instant odcinek, ale to dobrze, przynajmniej będzie mniej gadania, dzisiaj więcej robienia. Także wszyscy zadowoleni. Oprócz tych, którzy lubią słuchać mojego pierdzielenia. Tu dajemy jaja i niech się tutaj one już kotłują. Dobra, już jesteśmy blisko temperatury, więc zaczynamy ubijać jaja. I teraz mamy tak, mamy sto sześć stopni. Ja z doświadczenia wiem, że to wcale nie będzie szybko. Dobra, czekolada jest w takim stanie, pokazuję. Tu nam się pieni, czyli jednak Dark Muscovado był fajnym tweakiem, ale kurwa, co tu się dzieje, jak to się kotłuje. Normalny cukier się tak nie robi, więc jeżeli chcecie to zrobić bezpiecznie, no to normalny cukier. Ja jestem człowiek, koleś git, który pierdoli zasady, jak to źle zaakcentowałem. Pierdoli zasady.
Pierdoli zasady i nie jest frajerem.
Kto pamięta kolesia Gita? Dobra, ja szybko omówię ostatnie składniki, których użyjemy. Ekstrakt z wanilii, to było też w oryginale, ale nie było espresso w proszku. To jest game changer i naprawdę polecam to bardzo mocno, żeby to dodać. Odrobinę soli bym też dodał za chwilę. A sol, sól będę omawiał dalej, ale zaraz ją dodam do jajek, jak będziemy to kręcili, bo też jest to moim zdaniem w cieście niezbędne. Soli trzeba dać jakieś dwa gramy. Mamy sto dziewięć stopni, jesteśmy blisko. Niech chociaż do tych stu dziesięciu dobije granicznych, żeby nam to nie, nie zepsuło się. Bo teraz jest bardzo ważne, żeby to wlewać nie po ściance, tylko po środek, żeby nam się nie, nie, nie przykleiło do tej ścianki, nie? Żółtka się nam ładnie ubiły, znaczy jajka nam się ładnie ubiły. W momencie, kiedy zwiększam temperaturę, to grzanie, to od razu zaczyna mocniej bulgotać, więc to będzie musiało tak chlapać. Dlatego jednak e, to podkręcenie moje smakowe fajnie, ale trzeba brać poprawkę, że trochę syfi, nie? Ale myślę, że smakowo nam to odda na pewno. Czekam jeszcze jeden stopień, będzie sto dziesięć i myślę, że wystarczy i jak szybko wleję, to będzie gitara. I zaczynamy zabawę, poczekamy aż to o. Pamiętajcie, nie po ściance, tylko do środka. Tak, nie sikamy po cichu. Tu nie chodzi o to, żebyś swojej dziewczyny nie obudził w nocy o drugiej, jak ci się zachce siku po czwartym browarze, nie? Teraz musimy chwilę pokręcić, aż się to troszeczkę bardziej zrobi takie gęste. I z doświadczenia wiem, że to potrzeba chwilę na to. To ja sobie w tym czasie pokroję czekoladę. Uff. Wy tego nie słyszycie, bo, bo pewnie było filtrowane też, dźwięk był z mikrofonu. My tutaj mieliśmy <laughs> nieustanny hałas od dziesięciu minut tego miksera.
Taka ulga. Dobra, teraz już jest na spokojnie, mogę wam teraz po kolei wytłumaczyć, co dalej. Mamy sobie tą czekoladę i musimy ją delikatnie na wolnych obrotach dodać. Nie potrzebujemy już tego tak mocno ubijać. Czekolada wymieszana z palonym masłem, ta, którą się wolno tak robiło. Mamy to dodane. Kolejna rzecz. Za chwilę dodamy suchą ma- masę, ale najpierw ostatnie trzy rzeczy. Cztery właściwie. Najpierw ekstrakt z wanilii, który już mówiłem. Jak nie wiecie, skąd wziąć ekstrakt z wanilii, to sobie zróbcie sami. Wpiszcie Foxx Gotuje ekstrakt z wanilii albo odpalcie książkę Foxx versus Gotowanie, tam jest wytłumaczone. W gruncie rzeczy zalewacie mocnym alkoholem laski wanilii, zostawiacie na długo i po prostu to będzie puszczało ekstrakt. I macie ekstrakt. Druga rzecz, espresso w proszku. Tego nie było w oryginale. Moim zdaniem game changer. Jeżeli ktoś kiedykolwiek robił brownie, to wie, że espresso w proszku to po prostu musi być. Trzecia rzecz, oczywiście obowiązkowa sól. Sól morska, w tym przypadku Maldon, Maldon.
Molden.
I'm Sean me, you know, Paul, I'm fucking buzzing.
Dajemy tutaj. I teraz ostatnia rzecz, to jest też game changer, czyli to, co oni wymyślili, miso. Tylko ja użyłem ciemnego, oni użyli jasnego. Tutaj nie ma to większego znaczenia i tak chodzi o dodanie umamiczności. Ciemne będzie oczywiście bardziej takie wytrawne, bym powiedział tak, tak jakby upraszczając. Ale miso sprawi, że, że ta masa będzie, ciężko to opisać, ale faktycznie zrobi umami, mimo tego, że umami zwykle się tyczy do słonych rzeczy, ale w przypadku deseru też można zrobić, uzyskać efekt umami, zapewniam. I teraz ostatni miks, czyli przesiana mąka z kakao. Na wolnych obrotach, bo to już tylko chodzi o to, żeby to wymieszać. Dobra, wyłączamy na chwilę i delikatnie ściągamy ze ścianek resztkę mąki i tak dalej. Pamiętajcie, przy wyłączonym mikserze, zwłaszcza jak macie takie mocne typu KitchenAid, naprawdę, to może urwać palce, dosłownie. Nie, nie, nie żartuję w tym, w tym momencie. Po prostu szanujcie ten sprzęt i, się, i swoje życie, i palce. Okej, mamy to. I teraz tak, tutaj popsikać sobie naczynie sprayem albo posmarować po prostu olejem, żeby to się łatwiej wy, potem wychodziło. Wyciąć sobie tak papier, żeby dobrze pasował i co? No i wlewamy teraz tą miksturkę tutaj. Elegancko. Pięknie to wygląda, zobaczcie. Z tej strony wam zademonstruję. Kurde, już bym chciał to jeść, moi drodzy, już bym chciał to jeść. A to trzeba jeszcze upiec, a ja jestem na białej diecie, więc zjem to za tydzień. Tak na serio, my sobie, Mati sobie część weźmie, a resztę sobie tu zamrozimy. Jak nas najdzie, wy będziecie oglądali przepis na przykład na jakiś tam makaron albo rosół, a my w tle będziemy wpierdzielać to właśnie to. Dobra, i ostatnim składnikiem jest, oni to nazywają dolce, dolce de leche. Oni robią to po prostu rozpuszczając, jak to się nazywa, mleko skondensowane, grzejąc po prostu w wodzie przez dłuższy czas w puszce. Ja tak w ogóle dla mnie to brzmi tak abstrakcyjnie. Jestem do różnych rzeczy przyzwyczajony, ale do tego nie. Po prostu nie. Zobaczcie, robimy sobie taki wzorek. Dlaczego podgrzewam w ogóle ten kajmak? Ponieważ jak go dacie zimnego, to wam się, on wam opadnie na dno, tyle będziecie go widzieli. Zostanie na dnie po prostu tej formy. Musi być ciepły, on się wtedy utrzymuje jako tako na powierzchni i jeszcze mówię, to robić te myki, żeby go rozprowadzić bardziej, nie? Czyli mniej więcej dwie trzecie puszki, połowa puszki, lekko więc lekko ponad połowa puszki poszło na ten przepis. Można to robić warstwami też, wtedy będziecie mieli większy przekrój tego kajmaku. Ostatnia rzecz, kawałki czekolady. Oni tylko używają mleczną, ja bym mieszał jednak z gorzką, bo moim zdaniem Za słodkie to będzie po prostu. Na koniec sól Maldon, o której gadaliśmy. Posypiemy dwa razy. Najpierw trochę lekko przed wypiekiem i na koniec jeszcze sfiniszujemy. To jest taka specjalna, zbierana tam ręcznie odpowiednio, to już w ogóle ona jest, pierdzielenie pomijając, na serio jest ultra delikatna, że jak spróbujesz, ona nie jest taka piekąca jak zwykła sól. Nie szczypie w język, dosłownie. Więc na górę robimy, o, taki lekki touch i nie będę dawał zbyt dużo, bo wiem, że to się lubi zapaść. Troszeczkę, najwyżej jeszcze sfiniszujemy na świeżo po wypieku. No to wywali, wywali z kapci po prostu wszystkich niedowiarków, że można zrobić jeszcze lepsze brownie. Proszę bardzo, na czterdzieści osiem pięćdziesiąt minut mniej więcej do pieca. sto osiemdziesiąt stopni. Dobra, minęło czterdzieści dziewięć minut i to wygląda tak, proszę ja was. Uh, a jak pachnie. Także proszę bardzo. Brownie podkręcone najpierw przez Chef Steps, a potem przeze mnie. Podwójna podkręcona Roberto Carlos tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem.
Dear, dear, I don't believe it. What a goal we have just seen from Roberto Carlos. That is amazing.
No dobra, to spróbujmy. Tak, minęła doba, moi drodzy. Mati spróbuje, bo ja dalej biała dieta. Chciałbym to zjeść, ale nie mogę, więc niech...
O, ale to jest tłuste.
To jest boga...
Jakie to jest ciężkie.
To jest bogate.
Ja myślałem, że to będzie leciutkie.
To nie, to jest brownie. I co?
Ło.
Dobre?
Zajebiste.
Jak kurczak.
No.
<laughs> Ja wam pokażę z bliska, pokażę wam z bliska jeszcze raz.
<laughs> Jeden kawałek do kawy jest koniec. Moim zdaniem.
Tak.
To jest dobre, na gastro sobie nie róbcie, bo jak zjecie to wszystko, to, to już śmierć raczej.
To się ocielicie. Nie, to trzeba malutkie kawałki kroić, nie?
Tak, eksplozja smaku.
Zło, zło... Mam chęć złamać białą...
Biała dieta, nie ma.
Mam chęć złamać białą dietę. Tymczasem dzięki za dzisiaj i, i przypominam, że na foxx kropka p l macie książeczkę Foxx versus piętnaście minut nową i starą też macie Foxx versus gotowanie i, i noże, i patelnie. I napiszcie, co myślicie, zostawcie subapkę w górę i widzimy się za tydzień. Do zobaczyska, siema.